czternastego grudnia. Cała Polska pełna jest gadania o przejściu z gospodarki ekstensywnej na intensywną, o produkcji selektywnej, o koncentracji na wybranych kierunkach, o wysokiej jakości technicznej, o rewolucji technicznej niemal, et cetera. Pełno tego w radiu, w prasie, w telewizji, w sejmie i tak dalej. To gadanie ma pewno na celu odwrócenie uwagi od faktu, że nabudowali fabryk niepotrzebnych, bez oglądania się na osiągnięcia zagraniczne i teraz produkują rzeczy niepotrzebne, przestarzałe, nie produkują zaś i nie mogą produkować potrzebnych. Do tego pełne zatrudnienie przy małej wydajności pracy sprawia, że nie ma skąd wziąć ludzi, a brak ich w kraju do elementarnych usług. Na przykład na kolei tabor wzrasta, a liczba zatrudnionych nie wzrasta od lat. W tej sytuacji jakiś tuman rzucił hasło utechnicznienia, podnoszenia jakości, a środki przekazu bełkoczą za nim. Hasło niewątpliwie słuszne, ale tutaj służy do odwrócenia uwagi od własnych wieloletnich błędów i uniknięcia za nie odpowiedzialności. A cierpliwa publika łyka i łyka. No co ma robić, jak nikt nic z tego nie kapuje, bo nikt za produkcyjne kierunki nie odpowiada, tylko jakiś kulesza, też mędrzec na górze. W kraju kapitalistycznym byłoby dziesięć tysięcy kuleszów i to zainteresowanych finansowo. Tutaj rządzą sami swoi i ot skutki. Czy jest na to jakaś rada? Osobiście wątpię. Trzeba by przebudować całą strukturę wszystkiego, a to bez mądrych, samodzielnych ludzi i bez zastrzyków importowych się nie uda. Wydajność również nie wzrośnie, bo płacą mało, a utrzymanie drogie. Ciągle cytują zdanie Lenina, że batalia między kapitalizmem a socjalizmem rozegra się w dziedzinie wydajności pracy. No to przecież kapitalizm już wygrał. Czytam książkę Tournoux o de Gaulle'u, La tragédie du général. Głupia to książka, jak i Francja. De Gaulle, maniak dziejowej roli Francji, nie chce widzieć, że rola ta się skończy, zwłaszcza przy próbie przeciwstawienia się Amerykanom. Wielkość de Gaulle'a jest polityczna, w rozgrywce o władzę, a raczej w umiejętności przekonania Francuzów, że trzeba mu oddać absolutną władzę. To wielki hipnotyzer, tyle że po dziesięciu latach sprawowania władzy i widocznych gołym okiem błędach hipnoza jego przestała działać. Wielki hipnotyzer o przestarzałych i maniakalnych poglądach, ale tylko taki może uzyskać pełnię władzy w państwie nietotalnym, a więc nieopartym na jednostronnych rządach gangsterów, lecz posiadającym różne agendy i różne sposoby kontroli władzy.
Z książki Tournoux widać jednak, jak miałki jest świat myślowy tego hipnotyzera. Ochy i achy nad historyczną rolą Francji to dla prezydenta Francji za mało. Siłą ustroju komunistycznego jest to, że buduje się w nim aparat władzy, którym posługiwać się mogą tylko komuniści. Aparatu tego nikt nie może przejąć poza komunistami. Dojście do władzy niekomunistów musiałoby się stać końcem tego aparatu, a więc końcem tego typu państwa. O ile na Zachodzie aparat państwowy służy lojalnie każdorazowo wybranemu rządowi, o tyle tutaj aparat jest tylko podatny rękom jego twórców. Ciekawym, co sobie o tym myśli Dubček i jaki jest właściwie prawdziwy jego stosunek do komunizmu. A może on go wcale nie rozumie? Widziałem w telewizji jednego z wirtuozów tego aparatu, sekretarza wojewódzkiego w Rzeszowie, Władysław Kruczek był wtedy. Smutny to widok, oto człowiek twardy, jak to się mówi, nieugięty, a zupełnie pozbawiony jakichkolwiek kwalifikacji umysłowych i wiedzy. Po prostu ilustracja do pewnego określenia, które mi się kiedyś wypsnęło, smutne powodując konsekwencje. Boję się napisać. Co za czasy. Mały Toeplitz napisał w Kulturze, że więcej niż literatura daje mu wiedzę o współczesnym świecie telewizja i nauka. Literatura więc nie bardzo mu potrzebna, tylko co najwyżej klasycy. Myślę, że napisał głupio, ale to wina literatury. Prawdziwa literatura winna dawać to, czego nie da żadna inna dziedzina sztuki czy nauki. Obraz myśli ludzkiej widzianej od środka, myśli rodzącej się i jej mechanizmu. Pisarz nie radiowy czy filmowy, lecz czysty, winien więc pisać tak, aby dzieła jego nie dało się przetransponować na język filmu, dramatu czy radia. Tamci dają akcję, gest, słowo, czynność, obraz, dźwięk. On może dać samą tylko czystą myśl. Ale musi być swej specyfiki świadomy i mieć do niej odpowiedni aparat. Joyce tworzył sobie taki aparat. To czysta literatura. Ja mam świadomość, ale czy potrafię? W wieku lat niedługo pięćdziesięciu dziewięciu. Boje huczą za oknami, jest niedzielny wieczór, pusty jak w klasztorze. Jutro już jadę. Mam w Warszawie trochę rzeczy do zrobienia, potem święta, nudzić się nie będę, a do zaczętego dzieła wrócę po świętach. Nieprędko już pewno będę nad morzem.